Panowie, to nic, że jesteśmy starsi już, nieprawda, ale śpiewać musimy tak jak młodzi zupełnie ludzie, tak jak chłopcy niemal, nie? Bardzo radośnie, serdecznie, tak szczerze, nieprawda? I lekko, lekko, lekko po prostu, nieprawda? Proszę pamiętać, że to jest piosenka o młodości, radości, wesołości, nieprawda? I wszystko na ściśle to się zaczyna, nieprawda? Lekko, powiewnie, panowie, niepoważnie, wesoło, no. Jeszcze raz, panowie. Uwaga. Chwileczkę, zaraz. I jeszcze jedna prośba. Właśnie pan teraz dobrze się zachowuje. Uśmiechnięty, pogodnie, nieprawda? Nie można to uśpiewać na poważnie. Dalej młodzież, no skądże? Po, pogodne miny, niemalże wesołe. No proszę, uwaga, jeszcze raz.
Dalej młodzież,
No tak, no tak. Jeszcze raz początek.
No kto ze mną, kochani, chodźcie.
Nie za wcześnie, ale jak wy ze mną, to za wcześnie jeszcze. To jeszcze dziesięć minut.
Szesnastka?
Szóstą, to jeszcze dużo za wcześnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym babcia dzisiaj jeździ?
Dzień dobry, pani Renko. Za jeden twój uśmiech Irenko, ja całe życie dałbym ci. Za twój jeden uśmiech, Irenko, gdy dnia pewnego powiesz mi. To jest dziewczyna zawsze młoda, zawsze pełna życia.
Artysta?
Co to obchodzi wszystkich nasza miłość?
Porządny człowiek.
Dobre.
O, popatrz, jak, jak ten się wybrał do figury. Jaki on figurowy jest, popatrz. Ty widziałeś go? To spojrzyj go na.
Estetyka zaginęła, dopiero się na nowo rozpowszechnia.
Ty idź po zegar, bo zaraz masz wyjazd.
Ja mogę wcale nie wyjechać, abym miał zaliczkę, to bym nie wyjechał.
Trzeba pracować, to się dostanie nie tam, panie, patrzeć na pieniądze.
Jeszcze w Polsce nikt nie brał worki, nawet Cyrankiewicz nie bierze worki. On dostaje połowę w dolarach, połowę w takich pieniędzach.
Rysiu! Rysiu za mocno bluźni. <laughs> On tak się rozpuści to, jak stary pan gramofon.
A ty się śmiejesz, najlepiej to Kitajcy zrobili za z ruskimi. Tak, tak, Republikę Taksańską zajęli Kitajcy.
Na pewno nie.
A ja ci mówię i zobacz.
O matko.
Bój się pan Boga trochę.
Biegaj, biegaj, pókiś młody.
Pókiś, panowie, pókiś. Niektóre mówią, póki młody. Pókiś, tam jest kiś. Biegaj, biegaj, pókiś młody, proszę.
Biegaj, biegaj, pókiś młody.
Mnie jest, Heniu, ciężko, jak ja mam wyjazd trzecia z minutami i przyjeżdżam trzecia po obiedzie, no to skąd ja, to ja was nie widzę.
Ja z pieniążkami nie chcę mieć nic do czynienia.
Porządkują na mieście.
Proszę?
Porządkują na mieście.
Tak, ale kurzy się.
Szybko pogoda.
Tak. Proszę.
Paweł już ucieka.
Ja nie uciekam, gdzie mi tu, panie, lepiej będzie jak nie w pracy. Człowiek chce. I znów, bracie, wesoło będzie, potańcówka w lesie. Tak. Na świeżym powietrzu. To jest, bracie, życie ludzkie.
Jakbyśmy na skrzydłach fruwali.